Witamy w kolejnej części Fortu Bema po krótkiej przerwie, kilkumiesięcznej.
Krótkiej.
No ale nie chciało nam się już nigdzie chodzić, ale teraz już nam się zechciało.
No.
I witamy w drugiej części Fortu Bema. Wejdziemy pod górę na komin razem z Kasprem.
Komin. To jest komin, to ja nie wiem.
No, wejście górne. Witamy na wejściu górnym Fortu Bema. Niestety jest zablokowane.
Niestety czy na szczęście, no nie wiem, ja bym tam nie właził.
Wchodzimy właśnie do Fortu Bema. Ej, Kasper, bo nic nie widzę, chodź tu bliżej.
No.
Nic nie widzę, poczekaj. Jest tutaj... Jesteśmy tutaj razem z Kasprem, witam.
Witam.
Tutaj właśnie weszliśmy do Fortu, Be Fortu Bema.
Dobrze.
Takie są tutaj właśnie widoki.
Ciemno jak w dupie i nie ma nic.
No. Są ogromne korytarze.
To co? No chyba.
Two thousand years later. The next day.
Na pewno chcemy to robić?
No nie wiem, jak chcesz. Szukamy właśnie drugiego wejścia do Forta Bema, ponieważ tam to było zablokowane.
Nie, nie było.
Ten komin tam na górze jest ciekawy dosyć.
Dobrze, prowadzi dopiero stronę i tyle.
Zaraz go, zaraz go obczaimy.
Jeśli nie jakieś górne pomieszczenie.
Jak widać.
Coś tam widać.
Coś tam jest, coś tam jest.
To tędy?
No nie wiem.
Nie jest mokro, nie wygląda, jakby tutaj ktoś był zbyt często. Zwierząt też nie ma. Wchodzimy?
No, także tutaj Fort Bema.
No chodź.
Komory nagramy.
Zobaczcie.
Kasper w komorze. Co tam jest dalej?
To nie śmieci.
No, śmieci.
A tutaj nie mam pojęcia. Dużo kutasów.
Czego?
Kutasów.
No tak.
Tam jest wejście jakieś.
A.
No klimat jest.
No jest dobry klimacik.
Fort Bema tak się prezentuje.
Mhm.
Trochę straszno, strasznie. Ale no, idziemy z Kacprem.
Nie strasznie, jest okej. O, ty gdzieś tam imprezę.
No. Trochę gruzu. Otwór do góry. Tutaj na to wejście, które już wam wcześniej pokazywaliśmy. Wchodzimy właśnie tutaj.
O kurde, mocno ważny ojciec.
Ja tam, tam, są tam te drzwi, tak?
I sensowne.
No. To pewnie butelka tam ściągnęła.
No.
No to jest tutaj są drzwi zablokowane.
No to co? No, ale są jeszcze te korytarze poboczne, wiesz, te takie cienkie.
No. No, nieźle tutaj jest, nieźle. Na sto łapek w górę nocujemy tutaj razem z naszym trzecim kolegą Maćkiem. Zostawiajcie łapki. O, to jest tutaj końcowy korytarz. O, i tutaj mamy drugie wyjście do Fortu Bema.
Są drzwi do tej strzelnicy.
Tak, tu są drzwi do tej strzelnicy.
Zamurowana elektryczną.
I kolejne zamurowane wejście. Tutaj wchodziliśmy już. No i tak, tutaj właśnie jest, tu jest trzeci korytarz, który wygląda dokładnie tak samo. Ciekawy napis. Ale no, to, to, to nie my, to nie my.
Bardzo.
Przy wychodzeniu cicho. Cicho, cicho, cicho. Gimnastyka. Ciężko było wyjść, ale warto.